Cześć, witaj na kanale YOGOSIA. Ja jestem Gosia i dzisiaj przeprowadzę Cię przez szybką praktykę balansującą, równoważącą, skupiającą się głównie na pozycjach balansujących i równoważnych. Najpierw szybka rozgrzewka, czyli kilka powitań słońca. Stań sobie na początku maty, rozłóż ciężar równo między obie stopy, podwiń delikatnie kość ogonową, napnij brzuch, schowaj żebra i unieś dłonie do góry. Zrób skłon, połóż, oprzyj dłonie o matę, cofnij prawą nogę do tyłu, połóż kolana na matę, wyciągnij klatkę piersiową przed siebie, czubek głowy do góry. Połóż dłonie na matę, cofnij lewą stopę do tyłu i uginając ręce przejdź do pozycji kija. Możesz odłożyć kolana na matę, brodę na matę i klatkę piersiową na matę. Wyciągnij się teraz ku górze do pozycji psa z głową w górze, odpychając od maty jedynie dłońmi i stopami palców. Ściągaj tutaj łopatki w tył, ciągnij klatkę piersiową w przód i czubek do sufitu. Odepnij się od maty, cofnij biodra w górę i do tyłu, do pozycji psa z głową w dół. Unieś prawą stopę, przyciągnij kolano do klatki piersiowej i postaw stopę między dłonie. Oprzyj lewe kolano na macie, wyciągnij klatkę piersiową do przodu. Możesz spojrzeć ku górze. I odepchnij się lewą stopą od maty, postaw ją koło prawej, zrób skłon i z wdechem unieś do góry, z wydechem. Pozwól, aby dłonie opadły po bokach. I z kolejnym wdechem unieś się nad głowę. Zrób skłon, cofnij tym razem lewą stopę do tyłu. Wyciągnij do przodu, do góry. Postaw prawą stopę obok lewej. Możesz położyć kolana na matę, klatkę piersiową, brodę. Wciągnij tutaj brzuch. I znowu odepchnij do psa z głową w górze. Cofnij biodra do tyłu i do góry, do psa z głową w dole. Przyciągnij lewe kolano do mostka i postaw lewą stopę między dłońmi. Połóż kolano prawe na macie. Spójrz do góry, ściągając jednocześnie łopatki w tył. Odepnij się od maty. Postaw prawą stopę koło lewej. Pogłęb skłon, wypychając równocześnie pośladki do sufitu, kość ogonową do sufitu. I z wdechem unieś do góry. I jeszcze raz wdechem dłonie do góry. Zrób skłon, cofnij prawą stopę do tyłu, połóż kolano do góry, do przodu. Odepchnij się od maty, cofnij lewą stopę, połóż kolana, klatkę piersiową i tym razem czoło na matę. Z wdechem odepchnij się od maty do psa z głową w górze i przejdź do psa z głową w dole. Przenieś prawą stopę między dłonie. Otwórz do przodu, do góry. Przejdź do skłonu. I znowu stań z dłońmi nad głową razem z wdechem. I na drugą stronę. Weź wdech, możesz zrobić delikatne wygięcie w tył. Przejdź do skłonu, cofnij lewą stopę, nogę do tyłu. Wyciągnij ku górze. Odepchnij od maty. Przejdź do pozycji Ech, ośmiu punktów podporu, gdzie stopy, kolana, klatka piersiowa, czoło i dwie dłonie są na macie, a reszta jest uniesiona. Z wdechem przejdź do psa z głową w górze. Z wydechem do psa z głową w dole. I przenieś lewą stopę między dłonie, kładąc prawe kolano na matę. I wyciągając się do przodu i w górę. Wydechem przejdź do skłonu, a z wdechem znowu unieś się do góry z wydechem. Pozwól, żeby dłonie opadły wzdłuż ciała. Teraz zrobimy dwa powtórzenia z przeskokami, czyli z wdechem unieś dłonie nad głowę, z wydechem zrób skłon, z kolejnym wdechem półskłon. Postaraj się tutaj mocno wyciągnąć kręgosłup, zachowując też jakby w jednej linii szyję razem z resztą kręgosłupa. Możesz tutaj się odepchnąć od, od kolan, tutaj goleni, gdziekolwiek ściągnij łopatki w tył, schowaj brzuch. I z wydechem znowu przejdź do skłonu, ugnij kolana, przejdź na palce stóp, tak żeby móc wygodnie przeskoczyć do tyłu, ciężar przenieść delikatnie na dłonie i przeskocz nogami do tyłu, zegnij ręce w kolanach, <laughs> ręce w łokciach i wyciągnij się do psa z głową w górze. Odepchnij od maty, wyciągnij biodra ku górze. Do psa z głową w dole, teraz unieś pięty do góry, zegnij kolana i przeskocz stopami między dłonie. Pogłęb skłon z wdechem. Przejdź do półskłonu, znowu do skłonu I urośnij, wyciągając się w górę. Z wydechem pozwól, aby dłonie opadły po bokach ciała. I jeszcze raz to samo. Weź wdech, wyciągnij ku górze, z wydechem. Opadnij w dół. Wyciągnij kręgosłup w półskłonie. Połóż dłonie na matę. Ugnij kolana, unieś pięty i przeskocz do tyłu. Zegnij ręce w łokciach i przejdź do psa. Z głową w górze. Z głową w dole. Unieś pięty, zegnij kolana, spójrz przed siebie i przeskocz stopami między dłonie. Zrób skłon, półskłon, znowu skłon. I wyciągnij się ku górze. Przejdź na środek maty i zaczniemy sobie od pozycji wojownika trzeciego. Przenieś ciężar mocno na lewą stopę, prawą delikatnie zegnij, odrywając ją od maty i zacznij pochylać się do tyłu, wyciągając prawą e, nogę w tył, tak żeby noga i tułów były w jednej linii. Kręgosłup ciągniecie, czubek głowy do przodu, stopa do tyłu. Ręce możesz mieć po bokach, jak skrzydła. Weź wdech, wydech. Staraj się łączyć łopatki, trzymać mocny brzuch. Jeśli potrzebujesz, zegnij lewą nogę, żeby łatwiej łapać balans. A teraz skręć się do boku, do pozycji półksiężyca. Tutaj, jeśli potrzebujesz jak najbardziej, możesz użyć kostki, możesz oprzeć dłonie o matę i postaraj się otworzyć do boku, łapiąc balans do góry. Weź wdech i powoli zacznij unosić się do góry, do stania na jednej nodze. Przyciągnij prawą nogę do siebie, do klatki piersiowej. Wyciągnij przed siebie, zadrzyj palce stopy. I zegnij lewą nogę delikatnie, prawą też i zapleć prawe udo o lewe. Jeśli możesz, zahacz palce prawej stopy o lewą łydkę. I teraz dłonie, ręce miej zgięte przed sobą i prawą zapleć nad lewą. Spróbuj zapleść dłonie o siebie. Skieruj teraz barki w dół, łopatki w dół. Łokcie kieruj bardziej wprost niż do góry, a to dłonie niech wyciągają cię ku górze. Tutaj mocno czuć, że te przestrzenie między łopatkami się rozciągają, przynajmniej u mnie.
Z wdechem rozluźnij się. Jeśli możesz, postaraj się nie odkładać stopy na matę. Przyciągnij ją teraz do uda. Postaram się skierować w tą stronę. Uff, przejdziemy do pozycji drzewa. Starasz się umieścić jak najwyżej, ale umieść się tam, gdzie jest to dla Ciebie wygodne. Może być tutaj oparte, na palcach, na łydce, gdziekolwiek po drodze. Staraj się otwierać biodro do boku, kierując kolano w prawą stronę. I z wdechem unieś dłonie nad głowę. Barki kieruj w dół. Rozluźnij mięśnie twarzy. A dłonie wyciągaj wysoko do sufitu. Jeśli potrzebujesz, lewą nogę możesz dla lepszego balansu mieć delikatnie zgiętą. Weź wdech i z wydechem rozluźnij całość. Powtórzymy to samo na drugą stronę. Czyli stań sobie na środku maty, przejdź ciężarem ciała bardziej na prawą stopę i pochylając się wyciągaj czubek głowy do przodu, stopę do tyłu. Pamiętaj, żeby starać się biodra mieć na jednej linii, na jednej wysokości. Ręce możesz mieć po bokach. I staraj się łapać równowagę, balans. Z kolejnym wdechem zacznij otwierać pozycję do półksiężyca. Czyli teraz biodra układasz jakby jedno nad drugim. Tak samo i barki. I tu możesz patrzeć właśnie w dół, przed siebie, do góry <laughs> i łapać balans. Z kolejnym wdechem zacznij unosić się do góry, przyciągając lewe kolano do klatki piersiowej. Wyciągnij nogę przed siebie, zatrzyj palce w swoją stronę i teraz zegnij lewą nogę prawą i staraj się je zapleść. Teraz zgięte ręce przed sobą, lewą zahacz o prawą od góry. Możesz spróbować spleść dłonie, ale jeśli jest to dla Ciebie trudne, nie, nie jesteś w stanie, możesz zostać tak, po prostu trzymając y, je złączone grzbietami albo hacząc mały palec dużym. I pamiętaj, żeby łokcie ciągnęły Cię w przód, a dłonie do góry. Jednocześnie barki <laughs> w dół. Weź wdech, wyciągnij, rozluźnij i przejdziemy do drzewa na drugą stronę. Uf. Połóż stopę od wewnętrznej strony prawego uda, kolano kieruj w lewo, staraj się wyrównać biodra i dłonie unieś do góry, do sufitu.
Rozluźnij barki i postaraj się złączyć łopatki. Jeśli chcesz, możesz spróbować powoli zamknąć oczy i zobaczyć, jak to wtedy jest. Trochę trudniej łapać równowagę. Weź wdech i z wydechem rozluźnij całość. Przejdź teraz na początek maty. Rozłóż ciężar ciała równo między obie stopy. Weź wdech, unieś dłonie do góry i z wydechem opadnij w dół do skłonu. Do półskłonu wyciągnij kręgosłup przed siebie. O ile tak można powiedzieć, wyciągnij kręgosłup. Z wydechem opadnij i przeskoczymy sobie teraz do pozycji kija chaturangi. Yy, może to być trudne, więc możesz przeskoczyć po prostu do deski chaturanga, czyli ręce są zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, kręgosłup wyciągnięty. Czyli zegnij kolana, unieś pięty i przeskocz. I przejdź do psa z głową w górze, do psa z głową w dole. Możesz tutaj chwilę pomaszerować, przenieść ciężar ciała raz na jedną stopę, raz na drugiej. Pamiętaj, żeby rozluźniać barki, mieć swobodną szyję. I przejdźmy do pozycji delfina, czyli tutaj yy, zginasz ręce w łokciach i, i opadasz trochę niżej. Możesz delikatnie przenieść ciężar ciała yy, jakby z palców na czubki palców, tak balansując. I odepnij się od maty, przechodząc znowu do psa z głową w dole. Teraz będzie małe wyzwanie, czyli pozycja kruka. Podejdź stopami bliżej dłoni, na początek maty. Mocno rozczapiesz dłonie, tak żeby móc na nich złapać balans. Jeśli nie przechodzisz do pozycji kruka, to, to jakby nic, to jest idealny moment, żeby sobie to poćwiczyć. Czyli tak, pamiętaj, że twój kręgosłup nie musi być tutaj idealnie prosty, jak najbardziej może być zgięty taką, taki łuk jak koci grzbiet. Uginasz ręce w łokciach, nogi w kolanach i musisz znaleźć taki idealny punkt, w którym twoje kolano, goleń opiera się o, o triceps i przenosisz powoli ciężar ciała do przodu. Tutaj w sumie mogłam dać wcześniej znać, bo może <laughs> przydać się poduszka. Yy, tak asekuracyjnie. I unieś raz prawą stopę, raz lewą stopę. Nie przenoś jeszcze całkowicie ciężaru ciała na dłonie.
Tak parę razy spróbuj w swoim tempie ten ciężar przenosić. Jeśli czujesz, że możesz, to przejdź całkowicie na dłonie, odrywając stopy od maty. I próbuj łapać tutaj balans. Super. Postaw stopy na macie, pozwól, aby pośladki opadły w dół do malasany. Może trochę pobujać się w tej pozycji. Rozluźnij nadgarstki. I połóż pośladki na macie, wyciągnij nogi przed siebie. Możesz przesunąć się na środek maty. Połóż dłonie za sobą. Oderwij stopy od maty. Jeśli możesz, oderwij dłonie od maty do pozycji okrętu. Jeśli chcesz, wyprostuj nogi, obniż pozycję. I unieś. I opuść. I unieś. Zegnij nogi. Odstaw na matę. I zroluj kręgosłup do leżenia. Przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej. Obujaj delikatnie z boku na bok. Wyprostuj lewą nogę. Prawą zostaw zgiętą. I przełóż kolano prawe na lewą stronę do skrętu. Możesz spojrzeć w prawo, w przeciwnym kierunku. Weź wdech i wróć do centrum, zamień nogi. Przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej i skręć się w przeciwną stronę. Wróć do centrum, przyciągnij kolana i parę razy jak kołyska. Przeroluj się przez matę, połóż stopy na macie, odepchnij, wyprostuj nogi do skłonu, pobujaj z prawej na lewą.
Spokój, delikatny oddech. I z kolejnym wdechem unieś się do góry. Wyciągnij. Z wydechem pozwól, aby dłonie opadły po bokach i znowu z wydechem. Wyciągnij nad głowę, złącz dłonie, pozwól, żeby opadły do mostka. Przyciągnij brodę do mostka. I dziękuję Ci. Namaste. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!